Z tytułu też okoliczności, jaka dzisiaj się staje faktem, 17 marca, jak Państwo, ktoś słusznie z Państwa powiedział, to jest Dzień Świętego Patryka, świętego, który jest niezwykle ciekawym przykładem patrona dla konkretnego europejskiego narodu, bo nie jest to jeden z wielu świętych, których możemy pamiętać. Pamiętajmy natomiast o czymś innym, o tym, że był to jeden z tych świętych, który spełnił swoją misję, używając przez cały czas niezwykle ważnej siły argumentu, a nie argumentu siły. W bardzo wielu przypadkach chrześcijaństwo było wprowadzane w wielu krajach europejskich, bądźmy szczerzy i też nazwijmy rzecz po imieniu, za pomocą argumentów siłowych lub, jak powiedzieliby dzisiaj cybernetycy, energetycznych. Czyli poprzez niszczenie tego, co było wcześniejsze i za prowadzenie tego, co było nowe. Patryk był przykładem misjonarza, który był perswazyjny, podobnie zresztą jak w polskich dziejach święty Wojciech, który jednakowoż, jak wiemy, niestety skończyło to się śmiercią męczeńską tego wybitnego europejskiego humanisty na przełomie X i XI wieku. Myślę, że ciekawymi przykładami są też dwaj inni, później kanonizowani biskupi z tamtych czasów, co ciekawe obaj Niemcy, czyli Bruno z Kwerfurtu i Otto z Bambergu. Wszystkich tych czterech świętych europejskich uważam za ewidentnych apologetów siły argumentu. Ewidentnie siły argumentu. To wcale się nie przełożyło na późniejsze dzieje Irlandii. Ja będę chciał Państwu wskazać na początek kilka istotnych czynników, które są formą pewnych paradoksów, ponieważ Irlandia jest w ogóle krajem, w którym jest mnóstwo paradoksów, dlatego że mówi się niezwykle często o tym, że tym, co zaważyło na dziejach tego narodu, celowo nie mówię państwa, a potem zorientujemy się dlaczego, jest to, iż dochodziło tam do niezwykle trudnych stosunków o charakterze wręcz wzajemnego wyniszczania się ze strony dwóch wiodących w tamtym obszarze religii, czyli protestanckiej i katolickiej. Taki jest w każdym razie wspólny pogląd, który często jest podzielany. Jest to pogląd przesadny, dlatego że musimy pamiętać o tym, iż w przypadku Irlandii mieliśmy do czynienia wielokrotnie z sytuacją, w której elementy etniczne uzupełniane były dopiero później o elementy kulturowe, czyli w tym przypadku religijne, a mianowicie wtedy, kiedy nastąpiło wprowadzenie reformacji, czy próby reformowania religijnego charakteru państwa angielskiego wcześniej, które stało się z państwa, które wiodącą religią był katolicyzm, stało się państwem anglikańskim. To stało się kanwą do konfliktu między szeroko pojętą grupą protestancką a katolicką, natomiast to nie znaczy, że był to najważniejszy element tego konfliktu. W istocie najważniejszym czynnikiem była jednak imperialna polityka Anglii, a potem Wielkiej Brytanii wobec Irlandii, która, i to jest pierwszy ciekawy fakt, który musimy pamiętać, Irlandia nie była bowiem nigdy scentralizowanym, mającym znaczącą rangę na tle innych podobnych państw, państwem europejskim. Państwo irlandzkie jako takie nie powstało nigdy do czasu wieku XX. Dlatego przyjęło się mówić, że Irlandia, uzyskując niepodległość na przełomie roku 1921 i 22, stała się krajem, który jednocześnie okazał się być najmłodszą europejską demokracją. To jest ważne. Ale jest jeszcze inny ciekawy paradoks. A mianowicie Irlandia, proszę zauważyć, powstała na gruzach państwa, które wygrało pierwszą wojnę światową. Był to jedyny taki przypadek w Europie. Wszystkie bowiem inne państwa narodowe, czyli <clears throat> najkrócej mówiąc i sięgając do różnych definicji państwa narodowego, takie państwo, którego obywatele wiedzą, że należą w przytłaczającej części do tej samej kultury, a jednocześnie są osadzeni w ramach pewnych granic, które są wedle różnych ideologów wytyczone historycznie. Wcale tak nie musi oczywiście być, są od tego różne odstępstwa. W każdym razie Irlandia powstała jako państwo niepodległe, ale ostrożnie z tym też słowem, ponieważ to nie była pełna niepodległość. W roku 21-22 była to niepodległość dominialna i wynikająca w dużym stopniu z blokowania aspiracji prorepublikańskich przez Irlandczyków wykazywanych przez państwo brytyjskie, a zwłaszcza przez głównego przeciwnika utworzenia republiki i zjednoczenia Irlandii, bo istotne jest to, że postulatem irlandzkiego ruchu był przecież postulat jedności republiki na obszarze całej wyspy Irlandii. A więc tą osobą, która doprowadziła do zatrzymania tych starań irlandzkich polityków niepodległościowych, był ówczesny premier brytyjski Lloyd George, o którym będziemy jeszcze mówić, a który miał wdzięczny przydomek walijskiej szpady, dlatego że był to człowiek z pochodzenia Walijczykiem, on się tam urodził, a jednocześnie miał nieprawdopodobnie dużą umiejętność rozgrywania wszelkich konfliktów politycznych za pomocą swoich argumentów retorycznych i erystycznych. Był po prostu doskonały w dyskusji. I mówiąc bardzo obrazowo i kolokwialnie, rozkładał swoich przeciwników całkowicie za pomocą argumentacji, porównywanej do cięć szpadą, stąd jego przydomek. Konstytucjonalizm irlandzki jest zatem bardzo młody. Jest młody, jeśli spojrzymy i porównamy go na przykład z amerykańskim, ale także i z pewnymi jego elementami właściwymi w wieku XVIII szwedzkim, ale także i przepisami prawnymi, które przecież są właściwe chociażby Polsce szlacheckiej, a dokładnie mówiąc Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Na tym tle to rzeczywiście jest zjawisko stosunkowo późne, ponieważ, jak powiedziałem, była to najmłodsza demokracja europejska w okresie powstała po I wojnie światowej. Są dwa ciekawe paradoksy, które sobie pozwalam zaznaczyć na pierwszym przezroczu.
Irlandia bowiem jest pod właśnie względem tej specyfiki etniczno-narodowej wyspą zamieszkałą przez ludzi, których nie możemy umiejscowić w ramach obszaru anglosaskiego. Są to bowiem w sensie rodowodowym Celtowie, aczkolwiek wymieszani później w wyniku osadnictwa, które było celowe i prowadzono je w sposób intensywny od XVI wieku przez państwo angielskie. Stąd na terenie Irlandii pojawiły się, że tak powiem, nowe czynniki etniczne, którymi stali się Anglicy oraz Szkoci. Na tej kanwie tworzono również zbitki słowne, oznaczające, że w tym czasie zaczęły tam kształtować się inne grupy. Nie było tam już tylko i wyłącznie Celtów, rozumianych jako ta grupa, która się w sensie historycznym i etymologicznym i rodowodowym czuła spokrewniona na przykład z Bretończykami, ze Szkotami, z Walijczykami, z mieszkańcami wyspy Man, ale nawet, jak wiadomo, mówi się, że pewne elementy celtyckie są też zauważalne, no chociażby na obszarze hiszpańskiej Galicji. Celowo mówię Galicji, a nie Galicji, żebyśmy nie mylili tych dwóch obszarów. Otóż pojawiły się nowe zbitki słowne pod nazwą Iroszkotów, Anglo-Irlandczyków. Z uwagi właśnie na politykę, jaką prowadziło państwo angielskie, ale także i z uwagi na stymulowanie osadnictwa szkockiego, które było głównie prezbiteriańskie, a więc dotyczyło tego odłamu protestantyzmu, który nie był anglikanizmem. I element drugi, który uwzględniam na tym slajdzie, dotyczy jednocześnie faktu zaistnienia dziedziczenia angielskiej, a potem brytyjskiej tradycji parlamentarnej i szerzej kultury prawno-ustrojowej. To jest bardzo istotny element, ponieważ to jest element, który można byłoby obrazowo nazwać nieco schizofrenicznym. Z jednej bowiem strony znamy zachowania Irlandczyków, które były oparte na znaczącym elemencie buntu, buntu skierowanego przeciwko Anglii jako państwu uciskającemu, które dokonało pierwszego najazdu już w XII wieku, o czym powiem. Ale z drugiej strony ten paradoks schizofreniczny polega na tym, że ci sami Irlandczycy, którzy, no wielu z nich rzeczywiście głęboko nienawidziło Anglii jako swojego oprawcy, zarazem nie mieli innego wyboru jak dziedziczenie i przejmowanie pewnych elementów myślenia o państwie, o jego instytucjach, o jego organizacjach, które było absolutnie współzbieżne albo wręcz dziedziczone przez nich na kanwie doświadczeń kontaktów z Anglią jako państwem, a potem z Wielką Brytanią. To jest sytuacja niezwykle ciekawa i przekorna. To jest sytuacja, w której ma się w głowie tradycję walki z potężnym sąsiadem, A jednocześnie wie się, że inny sposób przejmowania kultury prawno-ustrojowej po prostu jest niemożliwy, ponieważ dominacja tego sąsiada jest tak znacząca. Proszę zauważyć, my tego paradoksu nie mamy w naszych dziejach, ponieważ w przypadku Polski i zwłaszcza okresu oczywiście rozbiorów, myśmy pewne elementy, nazwijmy to kultury politycznej krajów ościennych, które nas dokonały naszego podziału w wieku XVIII, czyli rozebrały Polskę, przejmowali, ale bardzo wiele elementów odrzucaliśmy. To też było zresztą jednym z elementów istotną kanwą do problemów z tożsamością polskiego państwa w latach dwudziestych, ponieważ korzystaliśmy z doświadczeń różnego rodzaju. Doświadczeń parlamentaryzmu austriackiego, w jakimś sensie także niemieckiego, mówię o II Rzeszy Niemieckiej, <clears throat> czy również dumy rosyjskiej w okresie po roku 1905, a jednocześnie odrzucaliśmy takie istotne czynniki jak germanizacja, rozmiana pod kątem pewnego ucisku o charakterze kulturowym, czy rusyfikacja. W przypadku Irlandczyków nawet możemy sięgnąć dalej. Irlandczycy przecież utracili własny język. To jest naród, to jest narodem celtyckim, w ramach którego zaledwie od 3 do 4% ludzi dzisiaj w tym języku mówi na co dzień. Może nim mówić około 30 kilku procent, to są dane bardzo nieprecyzyjne, ale takie one właśnie są. Jednocześnie chce nim mówić o wiele mniej, dlatego że jest to po prostu z ich punktu widzenia nieprzydatne. Jakie są te historyczne doświadczenia prawno-ustrojowe Irlandii? Argument pierwszy, który już Państwu cytowałem. Irlandia nie funkcjonowała jako scentralizowane państwo feudalne. Nie może być zatem porównywalne z takimi państwami, które w tym czasie powstawały, jak chociażby przypadek Polski, przypadek Czech, do końca wieku XI przypadek chorwacki, wczesne państwo węgierskie. To wszystkie te przykłady to były przykłady państw, które się jednak ukształtowały na kanwie obalenia dawnego systemu, <clears throat> wynikającego także z kultury, jaka tam wcześniej istniała. W przypadku, jak wiadomo, Węgrów chodziło tutaj przecież o najazd Węgrów i o zasymilowanie ludności lokalnej, która była częściowo też słowiańska. To samo dotyczyło przecież Bułgarów. To jest zresztą bardzo ciekawy przypadek, bo Bułgarzy są przykładem przejęcia niezwykle witalnej kultury lokalnej i przemiany siebie jako najeźdźców azjatyckich w nowy naród słowiański. Niezwykle ciekawa sytuacja, zresztą będzie ona trochę podobna pod kątem pewnych analogii z Irlandią. Warto pamiętać, tego o tym tutaj nie podaję, ale dwa słowa dla Państwa Uzupełnienia. Otóż Irlandczycy, będziemy używać tego pojęcia w skrócie, chodzi w tym przypadku oczywiście o Celtów irlandzkich, nie tworząc państwa scentralizowanego, jednocześnie tworzyli federację królestw, które były nominalnie tylko podległe tak zwanemu arcykrólowi, po irlandzku Ardri. Słowo Ri to jest król, Ardri arcykról albo tak zwany wysoki król stary, ponieważ kultowe miejsce, które jest wzgórzem Tary, położonym nieco na północ od Dublina, stanowi miejsce, które możemy nazwać, używając określeń chociażby, które wymyśla i wprowadza do obiegu informacyjnego Norman Davies, jako macierz danego narodu.
Szersze myślenie, myślę.
Tak jak naszą macierzą w tym sensie jest obszar między Gnieznem a Poznaniem, razem z Lednicą, co zresztą ku mojemu zaskoczeniu i zdziwieniu Davies nie zauważa.
Ale wiesz, co
No ale widocznie z tym się zetknął w mniejszym stopniu. W każdym razie wzgórze Tara, które było wzgórzem kultowym, a zarazem wybranym jako miejsce tego nominalnego zwierzchnictwa arcykróla, w istocie było naprawdę tylko i wyłącznie symboliką czegoś, co w realiach faktycznych nie istniało.
tak mi się wydaje.
Nie było państwa irlandzkiego, było kilka królestw autonomicznych, na których kanwie pojawiły się nazwy, które Państwo zapewne doskonale znają, czyli czterech historycznych prowincji irlandzkich, które wcześniej były królestwami. Notabene tam się pojawiło jeszcze jedno królestwo po irlandzku Mide, czyli hrabstwo Meath, które jednakowoż potem zostało wchłonięte przez Leinster i w efekcie dziedziczymy w Irlandii pamięć o czterech ważnych i dużych królestwach, które jednakowoż rządziły się własnymi prawami i w istocie oparte były na kulturze plemiennej. Plemię po irlandzku oznacza tuath, plemię albo rodzina. Potem dopiero się pojawiło pojęcie klanu. W każdym razie te cztery królestwa, a później prowincje to oczywiście są Leinster od wschodu, Munster od południa, Connacht od zachodu i Ulster od północy. To są nazwy częściowo zanglicyzowane, ale używam ich celowo, dlatego że są to nazwy zapewne Państwu świetnie znane.